Jak działa recykling w praktyce? Wizyta studyjna na Plastigram w Szczuczynie w ramach projektu EkoInnowacje – Edukacja Ekologiczna bez granic. Pierwszy.
Tak, pomachali.
Kto jest w ogóle lokalny, kto jest...
Akim.
A, a kto z daleka przyjechał? Po jakiemu rozmawiamy?
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Możemy tłumaczyć Akim, Wasyl.
Paweł Jankiewicz.
Może Akim tłumaczyć jakby coś. A mogę zdjęcie robić?
Skąd jesteście?
Ja to jestem z України, але це
Słuchamy teraz!
Selekcja u źródła. Twój dom. Segregacja do piątej frakcji. Kluczowe zasady. Myj opakowania przed wyrzuceniem, na przykład plastikowe pojemniki. Usuwaj zanieczyszczenia, na przykład etykiety ze szkła. Nie wrzucaj odpadów niebezpiecznych, baterie, elektronika do pojemników komunalnych. Druga, zbiórka i transport. Trzecie, sortowanie i przygotowanie. Nowoczesne technologie. Przetworzenie pięciu tony plastiku ogranicza emisję C O dwa o jeden i pół tony. Sześć. Dlaczego to ma znaczenie? Korzyści recyklingu, ochrona środowiska, redukcja odpadów na wysypiskach nawet o pięćdziesiąt procent, oszczędność surowców naturalnych, na przykład jeden tona makulatury, siedemnaście uratowanych drzew.
Które tną materiał, rozdrabniają go, podgrzewają wstępnie.
В цьому механізмі внизу є такі великі гострі ножі, вони розрізають весь матеріал, який туди потрапляє, його ще подрібнюють і паралельно з цим нагрівають.
Jak ten materiał jak rozdrobnimy i podgrzejemy, to on się zagęści, bo same folie, one mają bardzo dużą objętość, mały ciężar. Żeby zasilić maszynę, musimy je skondensować, zagęścić. Etapie, gdzie te folie z tworzywa razem z folią aluminiową przekazujemy do wytłaczarki, która oczyszcza, upłynnia tworzywo, oczyszcza i robi granulat. Ten granulat jest połączeniem folii polietylenu niskiej gęstości z aluminium.
Мінімум фолія і будь такі більш тяжкі частинки. Воно все потрапляє вже на іншу лінію, де під дією високої температури, де воно фільтрується і перетворюється на такі пластівці, частинки теж
Frakcji rozdrobnione i to możemy sprzedawać jako gotowy produkt do produkcji dla producentów tworzyw sztucznych.
A це żeby nowe nakrętki robić? Czy jak?
Nowe nakrętki raczej nie, bo nie może to mieć kontaktu z żywnością, nie ma to dopuszczenia, ale można z tego na przykład wyprodukować. To zostawić świat po nas nie gorszy, a może nawet lepszy niż jest teraz, tak? Można swoje życie poświęcić na konsumpcję czy na niszczenie, czego część z Was doświadcza też na Ukrainie, a można poświęcić się budowaniu czegoś dobrego. I uważamy, że recykling i dbanie o środowisko to jest coś dobrego, co warto robić.